Witajcie, z tej strony Gabriel, znak zodiaku Waga, horoskop miesięczny listopad. Jeżeli chodzi o wagi, w życiu takim prywatnym, osobistym, ja tutaj widzę ogólnie, że wagi mogły mieć taką sytuację, widzę tu ogólnie jakąś taką ciągnącą się sytuację, bądź sytuację, która się dopiero pojawi u wag, wynikającą z braku odpuszczenia. Braku odpuszczenia, jakiejś takiej zadziorności, upartości, ale takiej negatywnej upartości. Jakby widzę taką, to raczej nie ma tutaj jakby powodów do obaw, widzę to bardziej jako takie jakieś trywialne sprzeczki, takie małżeńskie albo partnerskie, jakieś takie e, sytuacje na zasadzie e, jakiejś takiej partnerskiej potyczki, wymiany słów, która jakby eskaluje trochę, e, trochę mocniej poprzez jakby brak odpuszczenia. Tutaj widzę, że jakby wagi, e, ale zarówno jakby, nie bardziej to widzę jednak, że wagi jakby po prostu tutaj widzę takie, taka upartość, jakby brak odpuszczenia, ale to jest jakby taka, yy, przychodzi mi też takie słowo gra nie warta świeczki, yy, duma, czyli takie po prostu ja ci pokażę na zasadzie takiej dumy, upartości, ale tutaj widzę, że to po prostu jakby yy, yy, że w listopadzie jakby pewne yy, yy, pewne jakby sytuacje, które obrały jakby, tutaj widzę, że to nie będzie u wszystkich wag, natomiast jeżeli pewne e, sytuacje e, właśnie z takiej drobnej potyczki partnerskiej, małżeńskiej, albo nawet i w pracy gdzieś między e, pracownikami właśnie przeobraziły się w jakiś taki większy konflikt na zasadzie braku odpuszczenia jednej bądź drugiej strony, ale to takiego braku odpuszczenia negatywnego na zasadzie takiej jakby dumy, takiej upartości, zawziętości, to widzę, że tutaj w listopadzie to lekko jakby będzie wygaszone i to będzie jakby dobry moment na to, żeby odpuścić pewne sprawy. Ja tutaj widzę, że to jest gra nie warta świeczki, że to jest tylko jakby że to za dużo energii kosztuje, że to nie jest warte jakby tego. Tutaj coś w tym rodzaju. Natomiast takie potyczki jakby, które jakby nie są zbyt poważne i kończą się zwykle na, po kilku godzinach, no to tutaj jakby nie widzę jakby kontynuacji. Natomiast natomiast widzę, że jakby pewne problemy, ale tutaj takie w życiu prywatnym, osobistym, bardziej odnośnie bliskich osób, uwag, mogą jakby w ogóle się nie pojawić albo mieć taki mniejszy wydźwięk, jeżeli wagi będą, ja tutaj widzę, podchodziły bardziej yy, nie że łagodniej, ale tak yy, mniej zawzięcie, o coś w tym rodzaju, żeby tak po prostu yy, odpuściły pewne jakby rzeczy. Że, że tutaj gra jest niewarta świeczki, odpuszczenie pewnych rzeczy, yy, przymknięcie oka na pewne rzeczy, natomiast na pewno nie w takiej kwestii, że na przykład yy, yy, jakby dać sobie pluć w twarz czy coś w tym rodzaju, to nie o to chodzi, tylko żeby po prostu jakby pewne rzeczy jakby są niewarte pewnych działań tutaj widzę. Żeby po prostu przymknąć oko na pewne sprawy, że to jakby zbyt dużo kosztuje energii. Właśnie udowodnienie sobie jakby pewnych rzeczy albo komuś coś udowadnianie. Przede wszystkim widzę tutaj w życiu prywatnym i osobistym większe odpuszczenie, większe jakby przymykanie oczów na pewne sprawy, bo to kosztuje jakby dużo energii i jakby taką widzę granie warte świeczki. Jeżeli chodzi o zdrowie uwag, ogólnie tutaj widzę jakby w listopadzie ogólnie może przyjść taki brak i niezadowolenie. Jakiś brak czegoś, niezadowolenie, jeżeli chodzi o kwestie zdrowotne. Tutaj może to się objawić w różny sposób, natomiast jakby Może wystąpić jakiś brak, niezadowolenie, jeżeli chodzi o kwestię zdrowotną. Bardziej tutaj widzę w kwestii takiej... Nie widzę to jako... Tutaj nie widzę jakichś takich większych powodów do obaw, na pewno. Nie widzę to jako coś... E, e, jakieś coś jakiegoś strasznie jakiegoś zagrażającego zdrowiu, czy coś w tym rodzaju, na pewno nie. Bardziej to widzę jako takie mm, aspekty zdrowotne połączone z wizualną jakby prezencją, coś w tym rodzaju. Jakieś takie defekty na ciele. <clears throat> Coś w tym rodzaju. Coś, co jest połączone jakby ze zdrowiem, ale też z wyglądem. Jakieś może przyjść niezadowolenie, brak, deficyt czegoś. Ale bardziej to widzę jako coś takiego trywialnego. Na pewno nie widzę to jako coś zagrażającego zdrowiu, więc na pewno bym się tym za bardzo nie przejmował. <clears throat> Jeżeli, <clears throat> jeżeli chodzi o y, fin, y, takie sprawy relacyjne y, uwag, y, ogólnie może przyjść jakby takie y, widzę tu ogólnie brak poczucia bezpieczeństwa. Brak poczucia bezpieczeństwa przede wszystkim jakby nasuwa mi się tutaj. Ale też to niekoniecznie finansowy taki brak bezpieczeństwa. Bardziej tutaj jakby to widzę brak bezpieczeństwa na zasadzie brak pewności co do pewnych relacji może nastąpić. Ale to jest takie jakby... Ja tu widzę taką sytuację, że na przykład są pewne relacje na zasadzie, że można powiedzieć, wiemy, na czym stoimy. No to tutaj właśnie widzę, że wagi nie będą wiedziały, na czym stoją. I to jakby wywoła pewien brak poczucia bezpieczeństwa jako wynik tego, że nie będą albo kogoś pewne, albo nie będą pewne relacji, jakby, w której się znajdują.
Więc... Ale tutaj jakby ja bym to wziął ogólnie na zasadzie bardziej bym się po prostu przyjrzał pewnym relacjom w otoczeniu i starał się jakby kogoś, jeżeli na przykład nie jesteśmy pewni danej osoby, żeby jakby nie przedłużać tego, żeby po prostu e, e, aby znaleźć po prostu sposób, która, który w pewien sposób, żeby znaleźć jakby sposób, jeżeli nie będziemy pewni danej relacji, który jakby szybko jakby zdefiniuje to, czym ta relacja tak naprawdę jest, czyli jeżeli będziemy w jakimś na przykład związku partnerskim i nie będziemy pewni drugiej osoby, aby tego nie przeciągać, bo ja tutaj widzę, że ten brak pewności siebie na pewno nie będzie sprzyjający dla wag i żeby to po prostu od razu jakby tutaj widzę kawa na ławę, czyli może to być po prostu jakimś pytaniem albo po prostu jakąś szczerą rozmową, aby dana relacja się jakby wyklarowała. Bo tutaj widzę jakby taka przeciągająca się niepewność, jakby brak poczucia pewności kogoś lub danej właśnie relacji może negatywnie wpływać, ale tu nie widzę jako coś takiego, na pewno bym się też tym nie przejmował. Tutaj jakby bardziej chodzi o to, żeby nie przeciągać tego stanu i jak najszybciej jakby poprzez jakąś rozmowę albo sytuację wyklarować daną sytuację i nie przeciągać takiego stanu niepewności. Jeżeli chodzi o finanse i pracę uwag, tutaj widzę jakąś taką niepewność. Ogólnie jakaś taka niepewność jest, czy w coś wejść, czy w coś nie wejść, czy podjąć jakąś decyzję, czy nie podjąć. Może się taka sytuacja po prostu jakby pojawić u wag lub już się pojawiła.
Że wagi nie będą pewne samych siebie, ale to nie jako samych siebie na zasadzie takiej pewności siebie rozumianej jako yy, jakieś takie zachowanie się, tylko bardziej takiej pewności jako nie będą wiedziały, co jest dla nich dobre. Tutaj widzę takiej yy, będą miały jakiś wybór mniejszy lub większy i po prostu jakieś tutaj widzę wahanie. Czy w to wejść, czy nie wejść, czy, czy podjąć ryzyko, czy nie podjąć ryzyko, czy ta zmiana jest dobra, czy nie jest dobra. Jakieś takie mogą pojawić się jakby takie przepychanki wewnętrzne tutaj widzę, jeżeli chodzi o pracę i finanse, natomiast nie jestem w stanie powiedzieć dokładnie, jakiego to tak dokładnie, czego to będzie dotyczyło, ponieważ tutaj widzę to bardziej jako taką mm, coś na zasadzie, jak jest takie na przykład zdecydowanie, czyli wchodzę w to, albo na przykład ok, róbmy to, albo na przykład dobra, na przykład idę w tym kierunku, to tutaj widzę właśnie takie niezdecydowanie, takie brak siły na podjęcie decyzji. Ale tutaj jakby ja bym to odebrał jako tylko i wyłącznie wskazówkę do tego, aby jakby przygotować się na to, że w listopadzie może pojawić się jakaś taka sytuacja, która w mniejszym lub większym stopniu może w życiu finansowym i zawodowym uwag wymusić pewnego rodzaju podjęcie decyzji, deklarację, ale tutaj to widzę w oparciu właśnie o intuicję. To nie będzie raczej decyzja na zasadzie przychodzi ktoś i mówi e, woli, woli pan, pani to lub to i proszę podjąć decyzję, tylko to będzie decyzja, tu widzę, taka wewnętrzna. Czyli to się wszystko będzie odbywało na polu takim wewnętrznym, niewidocznym dla innych osób, czyli jakaś taka sytuacja, gdzie wewnętrznie będą musiały jakby podjąć pewną decyzję w oparciu o intuicję i zdeklarować się, tutaj widzę. Jakaś decyzja, ale to na pewno nie decyzja, w której w życiu finansowym i zawodowym ktoś zapyta ich bezpośrednio, tylko taka decyzja widzę tu bardziej wewnętrzna, która będzie musiała być podjęta bardziej w oparciu o ich wewnętrzną intuicję.